Okej, jesteśmy już. Musiałem pójść do ubikacji. Ej, dałeś mi te itemki, co mówiłeś, czy nie?
Jest co?
Nie dałeś mi tych itemów.
Są skrzyni tam, wiesz.
To dobrze.
Ten zaraz, wiesz, ostatnio.
Ja idę za tobą. Ej, ja mam TNT, mogę TNT rzucić?
Ja zaraz mam łuk. To czekaj chwilę, ale odejdź. Jedziesz.
Po co ten łuk drugi?
Wiesz?
Po co drugi łuk?
No bo ja też mam łuk, żeby iść tak postrzelać sobie.
Ale po co go robiłeś? Ja ci mogłem dać.
A
Czekaj, czekaj, ja to zrobię drugi otwór.
jeszcze jednak możesz. No dobra, to ja to się wykopię może, co?
Nie, spokojnie, ja sobie wykopię.
A ja nie...
Ja mam diamentowy, ja mam, ja mam żelazny przecież.
Dobra, bo ja nie mam tego.
Kurde, a masz pochodnie?
O, dobra. A ja tu widzę i ja sobie postrzelam.
Ej, masz pochodnie?
Nie mam pochodni, nic.
Szkoda.
O kur... Wybuch! Creeper!
Ała, też oberwałem.
Dobra, ale zabiło kilka stworów, ale jeden creeper jest. Ja zabiłem z łuku specjalnie.
Jak jeszcze jeden wybuchnie, to ja zginę.
Tu uważaj. A ja na chwilę idę i zobaczę, może są to jakieś pochodnie w skrzyni.
Ty uważaj. No właśnie, bo ja miałem
Nie, czekaj, to ja idę do góry.
I weź jeszcze mięso trochę, okej?
Może znajdę.
Weź trochę mięsa.
Tutaj jest mięso przy skrzyni, ale ja nie mam... Kurde, ja nie wiem, jak się tam wydostać za bardzo. O dobra, mam wyjście. Gdzieś tutaj silverfish, wiem.
Wiem, takie, o, takie nudne rozwalanie tego. Uwaga, leci TNT.
Kurde.
Kurde, w złym miejscu biłem. Okej, to tu może wykopię jeszcze jeden kawałeczek i widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy. O, no jak ładnie, 120 FPS-ów, teraz to już naprawdę jest pięknie.
140!
Ale ty nie nagrywasz.
No i dobra. Dobra. Tu jest dużo strasznie pająków, nie wiem czemu.
Dobra, ja już nie wiem, jak mam to robić. Ej, co mnie atakuje?
Nie wiem, idę do ciebie, może być silver.
Szkielet. Nie, to szkielet, to jest szkielet.
Dobra, ja już idę do ciebie. Mam 5 serduszek. 5,5. Uhu, dobra.
Bum, no. Bum.
Dawaj, bum. A ja też mam strzały.
Czemu ty nie masz skina?
Co?
Czemu ty nie masz skina?
Mam skina.
Ale u mnie nie masz. Ha, bez skina.
Dobra, ej, ja tam wchodzę. Ja tam wchodzę.
No też nie mam.
Masz strzały.
To...
Łap strzały, nie?
No, dawaj, dawaj. Ha. Aj.
Idę na dół.
Ło, skąd masz to?
Pusto! Pusto, nie ma creeperów.
Masz pochodnie?
Nie!
Dobra, rozwalaj fanery.
Rozwalam.
Ale pochodni nie wziąłeś.
No Bo nie miałem. Nie miałem, bo czemu?
Przecież miałeś 17 pochodni. Nie mam. Niszcz.
Ja też nie mam.
Nie spawnery. Będziemy lepsi niż jeden...
A ja widzę diamenty.
Ja też, ale to na razie zostawię. Będziemy lepsi niż jeden gościu, bo jeden gościu tutaj wszedł na tym, na peaceful.
Nie no.
A, szkielet. Uwaga, spawnują się!
Nie, to
No, spawnują się, szybko.
ja niszczę, ja już zniszczyłem jeden.
Ja już dwa.
Został mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem w jednym rogu.
A drugie kąty?
Jeden kot jest pusty, widziałem.
Aha. Dziwne. Dobra,
Nie, drugiego zniszczyłem.
Dobra, ja jeszcze muszę trzy rozwalić. Uhu.
Ale ty masz kilofa, ja nie. Ja mam miecz tylko.
Aha. To myślę, to nie, to lepiej ręką bij, bo miecz nic nie na spawnery chyba.
Nie, daję, bo też niszczę.
Ale ręką chyba szybciej się niszczy. Znaczy nie, ręką, a mieczem jest bez różnicy. Creeper!
Coś wybuchło.
Tylko jeden diament z trzech nam został. Bo Creeper wysadził diamenty. Ale Creeper.
Nie.
Creeper.
O, patrz. Zejście na dół.
No to ja wiem.
I widzę.
Ej, bij te spawnery lepiej. A to ja już wiem czy...
Zgadnij, co mam. Zgadnij, co mam.
To ja już wiem... Ej, to ja już wiem, czemu tych spawnerów tutaj nie ma. Tych tam o. Bo pewnie to się rozwalił.
Czemu? Co?
Ja wiem, czemu tam tych spawnerów tam nie ma już.
Czemu?
A creepery?
No niby i tak. <laughs> Ja to chyba spadałem 3 razy. O, nie, ej, ale pomóż mi je zniszczyć.
Dobra, ja idę diaksy odnieść. Czekaj, nie, ja muszę i diaksy odnieść. Poradzisz sobie.
Dobra. I jak są, to zrób pochodnie, jak jest węgiel, jak nie, to pierdol. Chyba że nie ma piecyka. To zrób piecyk. Zawsze się długo niszczy.
Chcesz kill off? Ej, łap kill off, łap kill off.
No.
Masz, oddam ci. Oj, te creepery zbugowane przestraszyły.
No. No, od razu szybciej idzie.
No, wiele. Ja mam tutaj wyjście naprawię może.
Albo nie, nie rób. Na razie nie robimy diamentów. Na razie nie rób diamentowych rzeczy.
No wow.
A zgadnij, co mam.
Co masz?
Iron bar.
E?
Metalowy płotek.
E? Czekaj, bo coś mi tak nie świta.
Takie coś się nie można zniszczyć. Ręką.
Dobra, nie, potem mi pokażę. Czemu mamy wyjście zniszczone?
Dobra, to jest tutaj. Co?
Czemu mamy wyjście zniszczone na powierzchnię?
Nie wiem, nie powiem ci.
Dobra. Znaczy tam...
O kurde, ale będę spadł.
Wybugowałem sam siebie. Okej. Okay. Gunpowder. TNT odłożę na razie, diaksy odłożę, to odłożę, to odłożę. Chyba nie będzie węgla.
Wiesz co?
A wiesz, nawet piecyka nie mamy.
Zabiłem go. Zabiłem go. Zabiłem Silverfisha, ty tak nie umiesz.
A wiesz jak...
Ej, powiedzieć ci coś?
Nie.
Chyba schodzę na dół. Ale najpierw musisz tu podejść, jak ci oddam itemy.
Czekaj, bo ja tutaj drewno gdzieś zbieram, czy żeby mieć tego.
Dobra.
No to weź tam odłóż, nie? Ile to ci odłożyć?
No właśnie, wiem. Nie, bo zapomniałem, że to jest skrzynka przecież. Tam jest łuk i wszystko.
Niech to tam będzie.
Ale ja idę na dół, wiesz o tym, nie?
Tak, ty wiesz co, chyba nie wiem, będzie trzeba to zaskończyć.
Ty! Jestem na dole!
Przy netherze? Przy netherracku?
O kurde, co tutaj jest?
Netherrack?
Nie! Ale potrzebuję miecza. Ja tu widzę ten, półkę jakąś. Półki, wszystko, kociołki.
O to ja wiem! Czekaj, idę tam, nie, stój, stój, nie idź dalej.
Czekam, czekam.
Ja wiem, co to jest.
Potrzebuję miecza.
To już ci niosę miecz.
Miecz i kilo. I są skrzyni mojej temy.
A która jest skrzynia twoja?
Bo tam są trzy creepery.
Kilof jest, miecza nie widzę. Miecz ci dam jeden.
No tam jest tej, co ci podałem.
Dobra, miecz ci dam. Miecz ci dam. Aha, w tamtych. Dobra, ale miecz ci dam jeden z moich.
No. Dobra.
Okej.
Ja tutaj czekam. Tylko musisz wejść tym wejściem.
A tam nie wchódź.
Ja tutaj stoję gdzieś to wejście. Bo inaczej pójdzie prosto do creeperów.
Ja wiem, ja wiem. Ale tą dziurą tam wyszedłeś, czy czym?
I nie są. Ja tutaj stoję.
Okej, znajdę cię po niku, po tym twoim magicznym niku nad twoją głową.
I jak możesz, weź mi mięso.
Nie mam właśnie nic.
Kurde, może skrzyni tam jest, wiecie. Tej, o właśnie o tam. Gdzie idziesz? I nie tu, nie tędy, nie tędy.
Ale biorę.
Ci creepery.
Chcesz swój łuk? Chcesz łuk?
Nie, łuku nie chcę.
Dobra.
Chyba, że ty, a ty masz łuk?
Ja mam.
To ich pozabijasz łukiem.
Okej.
Nie, się boję ich.
A ty wiesz co, to może skocz po jedzenie, bo ja nie mam naprawdę nic.
Dobra, ja jeszcze mam pół HP, jeszcze mam pół. Nie tędy, nie tędy. Tędy, no tędy, nie tędy.
Gdzie ty jesteś? Dół?
Tu, cześć. Idzie creeper do mnie, znów!
Mów szybciej!
Ale wybuch jeden, a ja wpadłem poza mapę. Ty, wpadłem i widziałem jakąś tą dźwignię.
Ja wiem, ale ona tak tam wiele, wiele nie daje.
Co on robi? Bo tam w prawo.
W sumie też nie pamiętam, ale ona coś tam robiła.
Dobra, to potem jak coś, to się znajdzie. A ja szybko idę do ciebie. To będą moje itemy.
W sumie co, ja mam pomysł.
Do skrzynki. Jaki?
Zrobię sobie boczne wyjście z kobla.
Dobra. A żebraki mieczyk. Dobra. To ja już jestem koło ciebie.
Joj! Czekaj, tylko to rozwalę. Weź proszę rozwalić.
Ale co?
Ale nie pozwól, bo chcę to rozwalić.
Dobra.
No nie przesuwaj mnie.
Co? Ja to wezmę sobie.
Okej, ale że się przesunął, ja chcę to rozwalić.
O, dużo złota mamy znowu.
Czyku, tam za chwilę będzie dużo diaksów, więc spokojnie, na tamten się diaksami nie przejmujmy.
Bo tam widziałem skrzynię, tam widziałem, o, zaraz lewo skrzynia.
Ja wiem, ja już wiem, tu jest dużo węgla, dużo złota i dużo żelaza oraz trochę diaksów.
O, to dobrze.
Okej.
I biblioteka.
Masz miecz. Albo masz żelazo, masz żelazny.
Nie, bo mi się skończył.
Chcesz miecz?
To i to jest kamienny. To jest kamienny.
A ja mam miecze, masz żelazny.
A ja nie mam.
To masz. Ej, czemu dwa żelazne? Skąd ja mam... Masz miecz, ej, masz miecz żelazny.
Żelazny. Gdzie? Nie ma, wziąłeś go.
No. Aha, to mi się zbugował, to masz. Ty!
No, bo to jest żołba. No. Rzuć mi, nie podnoś go.
<laughs> Rzucam jeden i dwa wylatują.
Dobra, mam.
Ej, wychodzisz?
Cześć, bo ja mam 25 golda jakby to.
To jest patrz, ja dam ci 9, patrz, weź go zanieś. Masz tam golda.
Ale ja nie mam jak wyjść. Zobacz. Wyjść, bo ja nie mam jak wyjść.
Creeper!
Nie lecz. O tu. Jest skrzynka.
Ja wiem.
O kurde, ja zbieram wszystko.
I wychodzimy stąd.
No.
Nie, nie mogę się podtrzymać. Idę jeszcze po diamenty. <laughs>
Dobra, a ja zniszczę biblioteczkę.
Czemu? A zresztą.
A nie, czemu nie leci?
Sikierą, masz sikierę, łap sikierę, łap sikierę, łap sikierę. Łap.
Dałem sikierkę.
Masz.
O, mam sikierkę.
Pod spodem jest jeszcze, pod nami jest jeszcze kilka...
Ale i tak nie leci.
To nie wiem.
Dobra, kit. Gąbka.
Ja wiem, zostaw, zostaw ją, zostaw ją.
Wziąłem.
Gdzie ona była? Aha, tutaj była.
Ej, a gdzie?
Ja wiem.
Tu.
To są się wszystko, wszystko.
Dobra.
W piecykach jest węgiel. Czekaj, w piecykach jest węgiel.
To jeszcze pamiętam z filmiku.
Ja wezmę Joe Boxy na wszelki wypadek.
Co mówisz?
Wezmę Joe Boxy na wszelki wypadek.
Jakie jukeboxy?
Ty też wezmę.
To są craftingi.
Joe Boxy, kurde. Craft boxy.
Craftingi. A ja teraz wełnę.
Ty też wezmę.
Uff! To był zły pomysł.
Aha, ciemno. No, to troszeczkę.
No bo że... Bo...
Wągiel. Co za wąglem? Pozbieram trochę wągla.
No nie, ja właśnie... A ja wezmę trochę żelaza. Na lepszy EQ. Wiecie co, w sumie... Ja powiem, że to będzie koniec. Chociaż wiesz co, czekaj. Ja sprawdzę ten nagrywanie i zaraz ocenimy. Okej, wyszło mi 30 minut, a ja nie wiem, czy ja chcę takie długie odcinki robić.
No, dobra.
Nie wiem. Będzie to bardziej podzielone. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, my tu sobie wydobędziemy i widzimy się potem w następnym odcinku. Na razie. Jeszcze mało takie coś, bo to tak będzie w dwóch częściach, więc do części drugiej. Dalej ten ktoś tutaj.
No. Robiliśmy mały magazyn, senzor.
Ja zrobiłem.
Wchodzimy.
Tak.
To są moje tabliczki, można powiedzieć. Zia, paja, kripa, zamzabi, murzyni, pocięta. Czyli złe pająki, creepery, zombie, jak one się nazywają?
Endermany.
Endermany i silverfishe.
To też jego.
Czyli to są zia, śmiać, śmiać, zia, czyli śmieci, złe śmieci, śmieci złe.
To moje.
To na końcu, to na końcu.
Okej.
Mniam, mniam, amu, amu, dziam, dziam, zioło.
To moje.
Dirczuś, sanduś i grawenduś.
Next.
Trucienko i gruzowisko.
Tutaj.
Trochę surówki.
Tak specjalnie miał być.
I bronki i kondonki.
No.
No to by było na tyle, taki mini magazyn, a ja dokończyłem swój dom, tak trochę, tak.
Tak, to jest znaczy już tako. Ja też pokażę schodki, które zrobiliśmy. No, schodki do końca świata. Czy tam schodki to tam do gdzie skończyliśmy. Tam się kopaliśmy troszkę i znaleźliśmy trochę diamentów. Też będzie teraz wszystko pozabierać stąd. O, chatkę.
Ja już pozabierałem stąd, więc...
Chatkę, o, zawirowanie. Zobaczmy chatkę. Może będą creepery i wysadzimy mu dom.
Nie, nie ma, bo to wszystko.
A, głupie endermany. Ja tu nie mieszkam.
A to jest mój domek.
A masz grzyby?
Dziad mi grzyb, właśnie grzyby posadził.
Ja posadziłem grzyby. Na filmiku jeszcze.
No mówię, że dziad
A jak gdzie masz wyjście na dach?
taki. O nie. Dobra, ja kończę, więc...
Ej, jesteś mówić, ale wiesz, że na dachu mieliśmy multum creeperów? Ej. Okej, dobra, to ja nie wiem, co z nim jest. Może komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie wszystkim.